Siemano, dzisiaj zrobimy sobie wegańskie nudle z pieczonym tofu w słodko-ostrej marynacie. No to jedziemy i zaczynamy od tofu, bo każdy, kto wie, jak zrobić dobre tofu, wie, że trzeba je najpierw odsączyć z nadmiaru wody. Tak więc odcinamy cienki płat z góry oraz z dołu, tak aby lepiej tą wodę oddało, ale zanim to odetnę też jakąś dupkę z boku, bo ma jakiś krzywy kształt. Te plastry możecie zachować na przykład na sashimi, chociaż ono chyba nie jest za dobre, nie jedzcie tego. Kiedy to mamy gotowe, układamy je na talerzu na grubej warstwie ręczników papierowych, pokrywamy kolejną warstwą ręczników i przykładamy czymś ciężkim, na przykład deską do krojenia i żeliwną patelnią. Jeśli macie praskę do tofu, to możecie jej oczywiście użyć. Następnie odkładamy je na godzinę, co jakiś czas zmieniając ręczniki, bo ono puści sporo wody. Przez ten czas przygotujemy sobie marynatę. Do naczynia wrzucamy trzydzieści gramów pasty miso, trzydzieści gramów miodu, pięćdziesiąt gramów srirachy, trzydzieści mililitrów jasnego sosu sojowego, piętnaście mililitrów mirin lub białego wina, jeśli go nie macie, jeden ząbek czosnku przeciśnięty przez praskę lub starty na tarce, jedna łyżeczka startego imbiru. Kończyły mi się naczynia, więc na oko pięć mililitrów oleju sezamowego. Mieszamy i nasza marynata jest gotowa. Po godzinie tofu też jest gotowe, a jeśli myśleliście, że nie dodam do marynaty glutaminianu sodu, no to się myliliście. Opcjonalnie wy też możecie łyżeczkę dodać. Teraz do naczynia wlewamy kilka łyżek marynaty, układamy na to tofu i polewamy jeszcze kilkoma łyżkami. Przykrywamy i odstawiamy do lodówki na około trzydzieści minut. Po tym czasie obtoczymy je w mieszance białego oraz czarnego sezamu, pokrywamy je dokładnie z obu stron i wrzucamy do piekarnika rozgrzanego do dwustu stopni Celsjusza na trzydzieści minut. Przez ten czas przygotujemy nudle. Do gotującej się osolonej wody wrzucamy jedną paczkę makaronu do ramen i gotujemy go przez dwie minuty. Ja użyłem takiego. Jeśli chcecie, to możecie oczywiście użyć innego lub na przykład makaronu ryżowego. Po tym czasie odcedzamy go, wrzucamy z powrotem do garnka i dodajemy dwie łyżki marynaty. Mieszamy i nasze nudle są gotowe, więc bierzemy się za składanie bowla. Tofu kroimy na grube plastry. Szkoda, że nie możecie tego widzieć, więc musicie mi uwierzyć na słowo, że ta marynata naprawdę głęboko przeniknęła. Trochę możemy spróbować i bierzemy się za składanie bowla. Układamy nasze nudle, następnie plastry tofu. Ja na lekcjach B H P to chyba spałem. Najważniejsze, że stópki są całe, więc jedziemy dalej. Posypujemy je szczypiorkiem. Opcjonalnie możemy położyć kimchi lub inne wybrane warzywa. Polewamy jeszcze marynatą, która jest jednocześnie naszym sosem. I nasz bowl jest gotowy. Zanim spróbujemy, na ekranie pojawią Wam się kalorie i makroskładniki.
No to próbujemy. Niestety muszę klęczeć, bo kadr mi nie łapie, ale wezmę sobie najpierw trochę, trochę tych nudli, bo jestem ich mega ciekawy. Lubię konsystencję tego makaronu ramen. On jest taki fajny, sprężysty, nie jest taki jak zwykły makaron spaghetti. No ale dobra, próbujemy tofu. Niesamowite. To tofu jest słone, słodkie, ostre, delikatny taki fermentowany posmak przez tą pastę miso. Fajnie dopełnia to ten olej sezamowy, który naprawdę robi robotę, on jest mega wyrazisty. W ogóle, jak widzicie, ono bardzo mocno, pokazałem wam zresztą wcześniej, bardzo mocno przeszło marynatą. A ten dodatek sezamu na górze to jest taka fajna, fajna coś, coś w rodzaju panierki. To też fajną robotę robi. Generalnie świetne danie. Naprawdę jest wyładowane dosłownie umami. Też nie tylko przez glutaminian sodu, ale też tak więc bez różnicy, czy jesteście weganami, czy weganami nie jesteście. Taką michę musicie sobie zrobić, bo jest świetna. A ja zabieram się do jedzenia, tylko może trochę w bardziej ludzkich warunkach usiądę sobie na spokojnie.